Paczka z Dystrykt Zero. Jakie to jest wielkie. No, trochę preorderów, trochę zaległości, dużo przyjemności, więc idziemy na stół i zobaczymy, co tam w środku się znajduje. Gotowi na prezentację? Udało mi się uporać z tymi wszystkimi pudłami. Przygotowałem sobie dla Was całą prezentację tego plastikowego dobra od McFarlanetoys. I na początek coś, co, wybaczcie, ale nie będę chciał jednak otwierać, bardziej omówić, czyli pierwszy tak naprawdę Superman. I pierwszy Superman w wydaniu McFarlane Collector Edition. Posrebrzane w ogóle te napisy i to wszystko tutaj jest świetne z 85 na pudełku, czyli 85-lecie Supermana. Jakiś czas temu było 80-lecie Batmana i też były właśnie sygnowane między innymi tym numerem, tylko tamte chyba troszkę lepsze, logotypem, ale tutaj i tak jest to świetne wydanie, bo jest właśnie z taką podstaweczką, to można zobaczyć na filmach w internecie, i karta właśnie z pierwszym takim symbolicznym wręcz bym powiedział motywem Supermana, właśnie jeszcze ze starym takim znakiem, gdzie podnosi pojazd. Tutaj od razu możemy zobaczyć, że z tyłu całość tak naprawdę tego właśnie zajmuje. Cały ten rysunek, taka w ogóle statuetka jest z tego co wiem dostępna albo będzie dostępna do zakupu, czyli Superman Action Comics 1. Powiem szczerze, że no rewelacja, świetna pozycja dla kolekcjonerów. Sami możemy zobaczyć właśnie, jak to się prezentuje. Plus właśnie te łańcuchy takie, które one są rozszczepiane, ja widziałem właśnie na tych filmach. Korci mnie, żeby to otworzyć. Tutaj w ogóle na dole jeszcze coś mamy. Aha, to jest chyba podstawka ta taka. Możemy unosić słupka też między innymi. Tak właśnie, czyli możemy go unosić. Mamy taką podstawkę, tak, tutaj widzimy. A dodatkowo jest jeszcze właśnie taka zwykła podstawka czarna, ale no mówię, to chciałbym na razie pozostawić w takim motywie. Wiem, że jest jeszcze też Alan Scott w tym pierwszym rzucie oraz Abyss.
I chyba tylko tyle. W drugim będzie m.in. Hawkman, będzie Sinestro i będzie Firestorm. <clears throat> Także 01 właśnie, czyli jedynka, pierwszy numer i pierwszy numer, pierwsza pozycja właśnie z tej serii i ona idzie po prostu sobie na razie na bok. Teraz będzie coś otwierane, coś otwierane. To, co jednak za nieduże pieniądze udało się zdobyć i te nogi, te nieszczęsne nogi z bardzo fajnego, lubianego przeze mnie komiksu Najczarniejsza Noc, czyli Blackest Night i <clears throat> możliwość złożenia właśnie buffa Atrocitusa. Mam już tę pozycję. Mam oczywiście Batmana, mam Deathstorma i mam Kylo Rennera. No i teraz właśnie brakowało słupka. Brakowało słupka, żeby doczepić nogi do tego właśnie buffa. Jest ogromny tak w ogóle, no ale nic. Zróbmy to, otwórzmy, bo właśnie ze względu na te nogi głównie chciałem tą pozycję, tą figurkę, ale jeśli okaże się, że Superman jest fajny, to też go sobie zostawię. Tutaj oczywiście mamy fajną kartę, przyznam szczerze, ona spoko wygląda. No i jest też podstawka. Ale my najpierw skupmy się na tym, co tutaj widzimy. Tu w ogóle zobaczcie, jaką on ma pelerynę, taką posiekaną wręcz bym powiedział. Ale to będzie łatwo wyjąć. Najgorzej będzie z tymi elementami, ale zróbmy to sprawnie. Powinienem teraz zrobić pyk, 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 tak jak to robią na przykład Review Spot, dobrze mówię, na kanale. Bardzo często korzystam z jego właśnie recenzji. Ale nogi są już, nogi najważniejsze. Bez nich ani rusz. I no, naprawdę one są długie. No sami zobaczcie, przykładowo nogi Supermana. Ile to jest różnicy w ogóle, prawda? I te uda. No nie wiem, ale to tak musi być. I powiem szczerze, jestem trochę tym podjarany. Jest jedna. Strasznie ma długie nogi. I jest wczepiona druga. I cholera, <laughs> mam go. <laughs> Naprawdę fajna postać w ogóle. I czekałem na niego tyle czasu i teraz mam Atrocitusa. Dobrze chyba to wymawiam. Czy on będzie stał? Będzie stał. Świetnie będzie się prezentował. Kawał skurczybyka. No ale te nogi trochę uważam przegięcie. Zobaczcie, one są takie, czyli są wyższe niż reszta figurki, bo ja tutaj raczej, no dobra, nawet o stąd zaczniemy, od ten sposób, żeby było.
No. Więc sami widzicie, nawet jeszcze tak dosłownie minimalnie, ale kurczę, no jest potężny po prostu. I prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. To jest drugi najlepszy buff chyba, jak dla mnie przynajmniej, jeżeli mówimy o Salomonie Grandim, który no, będzie numerem 1, to będzie drugi najlepszy. Dobra, mamy Atrocitusa. Teraz wyjmijmy słupka. Słupek ma tych mocowań sporo. Zobaczę, czy to przyspieszę na filmie, bo też z takimi rzeczami chciałbym może spróbować. Jeżeli tak, to ok, jeżeli nie, to pobądźcie jeszcze chwilę ze mną, bo idzie to sprawnie. Przyznam Wam szczerze, że on naprawdę prezentuje się świetnie. Ten face sculpt, tak powinienem chyba powiedzieć, tak, ale twarz wygląda kozacko. Lepiej nawet niż u Batmana, przyznam szczerze. Więc mi się mega podoba. On tutaj jeszcze ma taką jakby metalową przepaskę, prawda, coś takiego. Ale wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Taka uboga, sucha wręcz wersja słupka. I ta peleryna, która, no widzimy, jest tak zdezelowana, że głowa mała, ale mimo że tutaj troszeczkę ma luz, ten jest staw zdecydowanie bardziej sztywniejszy. Naprawdę wygląda to fajnie. Jestem mega pozytywnie zaskoczony tym gościem, więc nie ukrywam, że jest duża szansa, że on pozostanie też ze mną na dłużej. Idziemy dalej. Chciałbym teraz spróbować się zmierzyć właśnie z tym Batmanem Hazmat Suit z Gold Label, czyli to, co świeci. Pewnie tam, nie wiem, czy jest w zestawie od razu bateryjka, no ale się przekonam, tutaj jest Batman Black and White. Wróć, nie Black and White, tylko ten Seana Murphy'ego, czyli White Knight, Biały Rycerz i Trigon. Tych dwóch delikwentów mam. Pozostałe jakoś tak niekoniecznie były mi po drodze. Ale tu mówię, to mnie ciekawi bardzo. Light Up Batman Symbol. Ok. Otwieramy.
I wydobywamy. Oczywiście jak zawsze karta i podstawka, ale nas interesuje to. I tutaj widzę, oszczędzili nam tego, jest tylko tułów przymocowany i to nawet to było rozcięte. Dacie wiarę? Ale one i tak się świetnie trzymają, nawet bez tego, więc gdyby McFarlane nie montował, to nic by się nie wydarzyło. No i sama figurka naprawdę wygląda bardzo fajnie, powiem szczerze, a ja wcześniej jakoś jej tak nie brałem pod uwagę. Tutaj widzimy, możemy rozkręcić. Aha, a tam włączyć, prawda, gdzieś podnieść to. Pull. Nie wiem, jak to działa. Pull, tu trzeba gdzieś to podnieść. Ale no mówię, to musiałbym najpierw odkręcić i zobaczyć i dopiero wtedy byśmy mogli się przekonać, jak on świeci. Ale też wygląda fajnie. Troszeczkę tak przybrudzony efekt jakby tej maski od oczywiście powietrza, oddychania tam wewnątrz. Lekko pouszkadzane, już porysowane te elementy metalowe. Tutaj te nakolanniki prezentują się bardzo fajnie. Go chyba można, a właśnie, zobaczcie, tutaj jest. A i tu mamy światełeczko, widzimy. I ono jest wmontowane wewnątrz. I dlatego tu świeci to. Tylko właśnie nie wiem, jak to się włączało, ale to i tak musi być. No musi być bateryjka pewnie. Ja sobie spróbuję to zrobić już poza, bo nie mam teraz takiego śrubokręcika małego. Zobaczymy, jak to będzie się prezentowało, ale wygląda naprawdę jednak spoko. Więc dobry wybór. Dalej, co mamy dalej? Dalej mamy, przyznam szczerze, coś, z czym na razie się wstrzymuję. Jakiś czas temu Wam prezentowałem Dicka Graysona w wersji Robina, w tym takim śmiesznym stroju zawsze, jak mówię, Wonder Boy, od McFarlane'a. Oczywiście jest to ten zestaw Gold Label. Ile tych pięści w ogóle ma dodatkowo. I do niego, żeby było do pary drugiego Batmana, znaczy do drugiego Robina. Mówimy tutaj o Timu Drake'u. I to jest ten w podstawowej wersji. Gold Label jest taki czerwono-żółty bardziej, a ja chciałem, żeby ta kolorystyka jednak pasowała.
I tutaj też chwilowo się wstrzymam z otwieraniem, zobaczymy. Bo mam Red Hooda, mam Red Robina, te moje dwa ulubione warianty. Pierwszy z serii Arkham, drugi on jest z tej wersji Rebirth, czyli Odrodzenie, DC Odrodzenie. A tutaj mam właśnie jeszcze dodatkowo ich warianty, kiedy byli Robinami. I do duetu tak sobie zapragnąłem, bo jakoś przyznam szczerze, to z Damianem Wayne'em, tak, z synem Bruce'a, jest już dostępny, był dostępny pierwszy z też tego właśnie w tej niby kolorystyce, choć on się troszeczkę różnił i o nim myślałem od Nastoletnich Tytanów. Później pojawił się ten Infinity Frontier, ale jakoś Damian mi nie leży, żeby gdzieś go tam ustawiać, więc zobaczymy, jak to będzie. Na razie niech to pozostanie w takiej formie, może dodatkowo coś z tym wykombinuję, ale teraz to już będziemy mieli tylko otwieranie. Otwieranie choćby nawet właśnie pierwszego z tych dwóch Black Adama. Zobaczmy. To wszystko zaczęło naprawdę mocno tanieć w pewnym momencie i warto skorzystać wtedy, jeżeli coś, co kosztowało jakąś tam kwotę, kosztuje połowę jej, a nawet i czasami może jeszcze lepiej, jeżeli mamy jakieś lojalnościowe zniżki, więc wydobądźmy. Tutaj jest komiks, który już ja prezentowałem, z tego względu, że a może i nie prezentowałem. Nie, to nie ten komiks chyba. Bo tutaj jest Supek i tutaj jest Gacek też dodatkowo w zestawie, ale tego zestawu właśnie nie mam, jak się okazuje. No to i super. No to i super, że właśnie będę mógł poznać sobie ten tytuł, ale sam Black Adam, zobaczcie te pioruny, jakie ma. No dość, dość mocno poważnie wyglądają, ale przyznam szczerze, że nie mam jakoś potrzeby ich wydobywania na razie. Więc chyba sobie tą opcję opuszczę, ale samego oczywiście Black Adama jak najbardziej tak. Tutaj też ta peleryna jest mocno uszkodzona, mocno zdezelowana, że tak się wyrażę.
Ale tutaj sprawnie poszło. Aż jestem zaskoczony. I sam Black Adam. No, wygląda spoko, mówiąc najprościej, prawda? O wiele lepsza wersja niż ta, która jest z Endless Winter przedstawiona. Dobrze będzie stał, nawet bez podstawki sobie świetnie radzi, gdyż ma spore stopy, <laughs> mówiąc tak najprościej. I prezentuje się następująco, no jest ok. Shazama jakoś nie widzi mi się tam ten Shazam, jakoś nie mam ochoty go nabywać. Przynajmniej na razie, może kiedyś jak coś innego wyjdzie. I ta błyskawica też wygląda fajnie. Więc tak, mamy to. No i na koniec zostawiamy sobie to, <clears throat> z czym był największy problem tak naprawdę. Wow! Justice Busters Endgame'a, czyli tej pozycji to był tom 8 bodajże, gdzie Jim Gordon staje się Batmanem tak naprawdę w tej historii. I on przywdziewa taki pancerz. To chyba o to chodzi, z tego co pamiętam, więc no, rewelacyjnie to wygląda. Kawał bydlęcia takiego. Musimy jakoś się do niego dostać. I o dziwo on też ma podstawkę, <laughs> mimo że no, takie ma stopy, taka jest ta konstrukcja, że i tak by nie potrzeba było, ale fajnie, że McFarlane do każdej dodaje. Czasami przydaje się jako bonus. I tutaj musimy chyba naciąć. Nie chcę uszkodzić pudełka. Jakoś lubię, kiedy pudełka są całe. Chyba teraz się udało, prawie. Jest, mamy to. No i wewnątrz oczywiście, tak jak mówiłem, jest podstawka, jest karta, ale dla nas najważniejszym jest tenże gość. Taki wielki znak Batmana. Wszędzie jest powczepiany. No ale nic. Damy radę. To już ostatnie dzisiaj tego typu akcje. Także zaczynajmy.
Mocne. Wow. Względnie ciężki. W ogóle widzę, ma w osi pełen obrót. O 360 stopni go możemy przekręcić. I tu troszeczkę może za bardzo jest luźnie, ale możemy go też powiększyć, żeby był wyższy w ten choćby nawet sposób. Wtedy robi jeszcze większą robotę. Wow, kamera. Szkoda, że te pięści są nieruchome, te palce, boję się. A może są, muszę zobaczyć na filmach, boję się, żeby nie złamać tego. No i głowa też ma obrót. Tutaj mamy te takie jakby brwi, oczy. Ale wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Kawał skurczybyka. Stoi stabilnie. Więc tak się nam prezentuje. On w ogóle kiedyś wyszedł w Buffie, ale w wersji Multiverse tej od Mattela i tam no, było trochę słabiej, nie oszukujmy się. A ten naprawdę robi wrażenie. Jedynie tutaj mógłby być troszeczkę bardziej sztywny, jeśli chodzi o te stawy. Ten obrót tutaj, on jest taki dość luźny, ale jako całość naprawdę wygląda rewelacyjnie. Te, które są rozpakowane, te, które nie były.
Też gdzieś tam są porozkładane, więc sami widzicie, ogromna paczucha i ogromna prezentacja. Dużo plastikowego dobra. Wam oczywiście dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zachęcam, abyście skomentowali, polubili, udostępnili. Będzie mi bardzo miło. Linki w opisie tego filmu, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć ewentualnie, nawiązać współpracę, a także subskrypcja oraz dzwonek, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. Tymczasem mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.